Andrzeju, który z tych filmów najtrudniej było Ci zdobyć na tegoroczny przegląd?
Ojej, na pewno filmy zagraniczne. Warto wspomnieć o dwóch filmach. Jeden to jest film o łodziach i braciach amerykańskiego reżysera Toma Garbera. Film poświęcony dwóm braciom Heresow, którzy pod koniec XIX wieku założyli stocznię jachtową. Zajęło mi prawie 2 lata załatwienie formalności, zgód na ściągnięcie tego filmu do Polski. Drugim filmem, z którego jestem bardzo dumny, to jest film o Eriku Tabarlim, czyli Tabarly. Film z 2009 roku francuskiego reżysera Pierre'a Marcela, który tak naprawdę dzięki osobistym zaangażowaniu szefa Narodowego Centrum Żeglarstwa w Górkach Zachodnich, doktora Krzysztofa Zawalskiego, udało się ściągnąć i uzyskać zgodę na pokaz tego filmu w Warszawie. Myślę, że to będzie wyjątkowa gratka dla wszystkich. Ten film pokażemy w niedzielę na zakończenie całego przeglądu.
Jak wiele filmów napłynęło do tego przeglądu konkursowego?
A to jest ciekawe, bo tak naprawdę nie spodziewaliśmy się, że będzie wielki efekt. Być może zadanie czy poprzeczka była postawiona wysoko i przez całe lato nie było nic słychać w tym temacie. Natomiast we wrześniu, kiedy zbliżał się termin końcowy nadsyłania materiałów, zaczęły się pojawiać telefony i maile w tej sprawie. Summa summarum nadesłanych zostało 10 filmów. Z tego Rada Konkursu, tak ją nazwijmy, wybrała 5 filmów, które zdecydowaliśmy się pokazać podczas właśnie przeglądów konkursowych na Jachtfilmie. Rada, która weryfikowała filmy, to reżyser Michał Dąbrowski z Gdańska, reżyser i redaktor Andrzej Radomiński, który już od samego początku współpracuje przy przeglądzie i prowadzi, jest jednym ze współprowadzących, kapitan Janusz Zbierajewski, ja i jeszcze jedna osoba będąca przedstawicielem sponsora jednej z nagrody. Przegląd, czyli w sobotę o godzinie 11 zaczynamy godziną pokazu filmów konkursowych. Ogłoszenie wyników jury Nagrody Publiczności będzie w niedzielę przed ostatnim filmem o Eriku Tabarly. Wręczenie nagród, wręczenie statuetek i ogłoszenie laureatów tegorocznej, mam nadzieję, pierwszej edycji. A po niej pewnie przyjdą następne.
Czy możemy liczyć znowu na te wspaniałe opowieści panów, o których już wspomniałeś, czyli Andrzeja Radomińskiego i kapitana Zbierajewskiego.
Tak, na pewno. Zresztą wiele osób mówi, że ich gawędy i opowieści na przeglądzie tworzą połowę wartości całego wydarzenia, także oni już się szykują i na pewno tego również nie zabraknie. Sobota 30 listopada, czyli Andrzejki, okazja do zabawy i w tawernie Korsarz znowu koncert Mietek Folk. Także wszyscy, którzy mają bilety do kina na przegląd filmów, zapraszamy, można przyjść na koncert wieczorem. Na pewno trzeba będzie robić sobie wcześniej rezerwację miejsca, bo podejrzewam, że będzie bardzo dużo osób na tym koncercie i z racji również, że to są Andrzejki.
Mhm.
Tak, także koncert Mietek Folk, myślę, że kupa zabawy i radości.
I jeszcze jedno. W tym roku był właśnie przegląd JachtFilm w Gdańsku. No.
Tak.
I jak to będzie wyglądało w przyszłym roku? Czy to już tak na stałe?
Tak, na stałe, nawet bardziej. Dokładnie dzisiaj ustaliliśmy datę 23 i 4, o ile się nie mylę, jeśli tak wypada weekend lutego 2014, będzie również edycja w Gdańsku, a tydzień wcześniej 15-16 w Katowicach.
I rzeczywiście marzenia, o których opowiadałeś kiedyś, po prostu nagle się urzeczywistniają. Nagle JachtFilm będzie przez całą Polskę, Wybrzeże, Warszawa i Śląsk. Fantastycznie.
Nie nagle i nie przez całą Polskę, ale pomalutku. No wymaga to dużo pracy, dużo czasu, siedzenia i tak dalej, ale jest przy tym kupa radości i mam nadzieję, że również w tym roku ludzie wyjdą zadowoleni i stwierdzą, że warto było przesiedzieć tyle godzin w kinie.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Trzymam kciuki i oczywiście będziemy tam.
Ja dziękuję i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.